Siemaneczko, z tej strony lukiYt. Zanim zaczniemy w tym odcinku dzisiejszym top 10 moich winów w BGS. Zalajkuj film, zasubskrybuj ten kanał, bo lecimy po 1500 subów do końca tego roku. No i standardowo wbijaj na Discorda, grupę na Roblox. Intro! Dobra, ludziska, to było właśnie top 10 moich trade'ów BGS. Zapamiętaj jedno, zasubskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem, zalajkuj film, wbijaj na grupę na Discordzie i na Robloxie, linki są w opisie i 1500 subów do tego końca roku. Wbijemy, mamy nadzieję, niedużo nam brakuje i trzymaj ta się, cześć!